Biblioteczna pocztówka dźwiękowa.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. To jest Biblioteczna Pocztówka Dźwiękowa, kolejna nagrywana w studio Gminnej Biblioteki Publicznej w Mieścisku. I to jest środa, 15 czerwca. Dzisiejszą pocztówkę czyta Ola i czyta wezwanie do uniesienia się wysoko dzięki słowom unoś się, moja córko, wysoko. I cytat pochodzi z książki Ali Smith pod tytułem Wiosna. O czym mowa? Są myśli i słowa, które potrafią ranić. Nasza rzeczywistość i ta internetowa, i ta codzienna, realna, pełna jest przemocy i pełna jest takich napiętnowanych przemocą słów. I są słowa, i są myśli, które zapisywane albo w pamięci, albo na kartkach, albo w dzienniczkach, albo gdzieś w sekretnych zakamarkach umysłów i serc mogą unosić. I Ali Smith w tym fragmencie Wiosny mówi o takich słowach, mówi o tym, aby ich szukać, szukać, zapisywać, aby żyć nimi, aby karmić się nimi, aby nimi oddychać, bo one dają siłę i moc. Czymś takim może być, jest literatura, poezja, aforyzm, maksyma. Ali Smith poprzez Olę namawia nas, was, namawia nas wszystkich do czytania, do unoszenia się, do wzlatywania wysoko. No to wzlatujmy. Najlepszego dnia. Pogody ducha.
Unoś się, moja córko, wysoko. Przez całe życie ludzie będą tylko czekać, żeby ci powiedzieć, że to, co mówisz, to tylko puste słowa. Nic więcej niż puste słowa. Puste jak balon na ogrzane powietrze. To dlatego, że ludzie lubią szydzić z innych. Ale chcę, żebyś zapisywała w tym zeszycie swoje myśli i pomysły, bo wtedy ten zeszyt i jego zawartość pozwolą ci unieść się nad ziemię, a nawet poszybować. Jakbyś była ptakiem, jako że ogrzane powietrze unosi się do góry i potrafi nie tylko nas dźwignąć, ale i pomaga nam wzlecieć wysoko.